Witajcie, moi drodzy, w kolejnym odcinku na moim kanale. Ja jestem Czarny Pan, ta gra to Farming Simulator 22, czyli najnowszy farming, a gramy na amerykańskiej mapie Elm Creek i dzisiaj, jak dobrze tutaj widzicie, stoi sobie belowarka, maszyna, prasa rolująca, różnie można sobie na to mówić, marki Kuhn VB3190 i dzisiaj będziemy z niej korzystać. Jak widzicie, tutaj stoi jeszcze maszyna do zbioru tych bel, więc to zobaczycie za jakiś czas, najprawdopodobniej w kolejnym odcinku. I już Wam mówię, co tak naprawdę tutaj będziemy robić i gdzie i dlaczego i w ogóle skąd pomysł na belowanie. No właśnie, no to lecimy po kolei, ale najpierw podłączę sobie tę prasę do traktorka. Lecimy na pole. No i zaraz zobaczycie, na które pole sobie polecimy, a jej bym sobie pojechał prosto, przecież my lecimy w prawo. Mianowicie, pewnie pamiętacie, postawiłem sobie tutaj łańcuch produkcyjny, postawiłem sobie piekarnię. Piekarnia wymaga chleba, więc postawiłem też młyn. Postawiłem młyn, który robi mąkę. No a mąka nie bierze się znikąd, tylko ze zboża. A to zboże musiałem skądś wziąć, kupiłem ostatnio pole, jak pewnie pamiętacie. No i rosła sobie na nim pszenica. Pszenicę skosiłem, więc pozostała po niej słoma. I tej słomy pozostało naprawdę, naprawdę dużo. Ja już chcę rozłożyć prasę, bo wydaje mi się, że to trzeba będzie zrobić. Opuszczam sobie podbierak. Dobra, tu gdzieś w prawo trzeba skręcić, a i trzeba było tam skręcić. Trudno, przejedziemy dalej. Tylko może nie rozjedziemy człowieczka, szkoda by było. Dobra, jest. Jesteśmy ładnie. I teraz tak, jak widzicie, to pole zostało pięknie przeze mnie skoszone. Właściwie przez pracownika, no i zostało mnóstwo słomy. Tak myślałem, co z nią zrobić, no ale wiecie co, no szkoda by było ją tak po prostu zaorać, że się tak wyrażę, bo tej słomy jest bardzo, bardzo dużo, a ja teraz pojechałem trochę, jakbym jakieś procenty tutaj wcześniej spożył. No ale dobra, już jedziemy prosto. Ja jestem ciekawy, tego no nie da się tutaj niestety zatrudnić pracownika, ale popatrzcie, mogę zmienić rozmiar beli 150, 180 cm. 180 cm ja sobie tylko zobaczę na ładowarkę do bel, ponieważ ja wypożyczyłem ładowarkę, zaraz ją tutaj zobaczę. Tylko tak, gdzie to jest? To będzie w pojazdach? Nie, to będzie w sklepie. Ja chcę zobaczyć, czy to są posiadane, a to są wypożyczone przedmioty i mam taki ładowacz bel. On może ładować od 125 do 180 cm bele. No to skoro możemy ładować te większe bele, no to co za problem?
żeby robić większe bele, czyli 180 cm. Niech tutaj będzie więcej litrów, niech tutaj po prostu wchodzi więcej tej słomy, beli będzie mniej, no ale może dzięki temu więcej załadujemy na przyczepkę, a na pewno nie będziemy musieli tak często się zatrzymywać. Ciekawe, ile litrów będą miały te bele. No ja podejrzewam, że tak około 6000 będą miały. Do tej pory bele w farmingach miały stałą wielkość, było to 4000 litrów, a tutaj mamy 5000. Dobra, więc wyładuj belę. Jak się wyładowuje belę? Klawiszem Y. No i świetnie, mamy belę słomy. Ona jest taka malutka. Nie wiem, mnie się wydaje, że ona ma jeszcze tam 120 cm. Zaraz zobaczymy, czy kolejna będzie większa. Gdzieś tam dopiero później w farmingu pod koniec dziewiętnastki mogliśmy mieć albo moda, albo DLC-ka, nie pamiętam właśnie. Chyba ta bela będzie właśnie większa, że to jest, że nie da się tego zmienić w trakcie, tylko po prostu da się to zmieniać dopiero od nowej beli. Natomiast pod koniec farminga, z tego co pamiętam, właśnie była maszyna, która oferowała bele o różnej wielkości. Mnie się wydaje, że to był płatny DLC do ostatniego farminga do dziewiętnastki, natomiast tutaj jest to standardem, że możemy sobie po prostu ustawić wielkość danej beli. No i przyznam szczerze, jest to zmiana dla mnie bardzo na plus, no bo zobaczcie, ja tu będę w stanie załadować 11 tysięcy litrów, tak mi się wydaje. 11 tysięcy litrów chyba będę w stanie załadować do tej dużej beli. No i to taka fajna kulka będzie, ponieważ wreszcie robienie beli okrągłych nie będzie tak czasochłonne, bo jak pamiętacie, każdą belę okrągłą trzeba wyładować manualnie. Wypada się do tego zatrzymać. Ja wiem, że jest prasa, która ma jeszcze albo owijarkę, albo obsługuje takie, ja to mówię, wyładowanie powiedzmy pół w locie. No ale mimo wszystko trzeba często zwolnić w większości maszyn. No a jak to było co 4000 litrów, no to trzeba było tak naprawdę zatrzymywać się co chwilę, co było mocno po prostu upierdliwe. A teraz, o widzicie właśnie. Tylko dlaczego ja nie słyszałem tego takiego dźwięku informującego mnie o tym, że ta bela, no widzicie jaki to jest kloc. Widzicie jaki to jest duży gigant? Fajna bela, fajny kawał słomy. 11 tysięcy litrów. No i dzięki temu będę w stanie to zbelować, potem sobie to ładnie pozbieram, no i będę mógł to sprzedać, zarabiając, mam nadzieję, troszkę więcej pieniędzy niż w przypadku jazdy wielokrotnie tą małą przyczepką, którą miałem. Ona była dobra do tego małego pola, bo jak pamiętacie kilka odcinków wcześniej, ja zbierałem już słomę z pola i to jest drugi zbiór tutaj, tyle że wtedy zbierałem tę słomę przy użyciu małej przyczepki.
No a ta mała przyczepka miała to do siebie, że była bardzo mała, bo miała chyba 15 albo 16 tysięcy litrów. No to popatrzcie sobie, ja już teraz robię drugą belę, która będzie miała 11 tysięcy litrów, więc musiałbym tak naprawdę jeździć tam i z powrotem w kółko, tak trochę bez sensu. No więc zrobimy sobie belę, nie wiem, czy wszystkie sprzedam, może sobie którąś zostawię, no ale z drugiej strony też potrzebuję tych pieniędzy, bo no przydadzą mi się po prostu pieniądze. Przydadzą mi się po prostu pieniądze, żeby też się rozwijać, ponieważ ja dla Was chcę tutaj porobić mnóstwo eksperymentów, sprawdzić też wiele łańcuchów produkcyjnych. Sorgo już widzieliście, ale to pewnie na poprzednim kanale. Dobra, teraz się muszę przygotować, bo zaraz będzie 11 tysięcy litrów. Jest, można wyładować belę. Dobra, jak myślicie, ile ich tu będzie? Ja myślę, że tak z 10 spokojnie. Zamkniemy klapę i możemy sobie jechać. No to teraz pobelujemy sobie troszeczkę. Tak jadę co drugi pokos, żeby sobie ułatwić zawracanie. Swoją drogą to pole też jest takie krzywe, więc im dalej tej lewej strony, teraz właśnie jak jadę, im dalej tamtej krawędzi pola, tym pole jest krótsze, więc też tych nawrotek będzie troszkę więcej. No ale damy radę. Jak wiecie, tych maszyn tutaj w farmingu jest po prostu bardzo, bardzo dużo. Zaraz Wam pokażę, mam nadzieję, że uda mi się pokazać prasy rolujące. Właściwie wszystkie prasy, które tutaj mamy. Pokażę Wam, którą dokładnie ja sobie zorganizowałem. Tylko żeby ustawić ten traktor, żeby jechał prosto. No to zrobimy sobie tak, tak i teraz tak. Gdzie są... No na razie jedzie prosto, jak tak widzę. Tutaj mamy prasy, zobaczcie, ile ich jest. Ja sobie wypożyczyłem tę oto prasę, no ale tych pras jest mnóstwo. Tutaj mamy prasę, która robi 125 cm. No i już skręciłem. No ale oprócz tego też jest wiele innych pras, które bez żadnego kłopotu możemy sobie wypożyczyć czy kupić. Wiecie co? Pojadę teraz w lewo. Tak dla odmiany pojadę sobie teraz w lewo, żeby sobie urozmaicić. Nie wiem, czy to całe pole będę robił na odcinku, ponieważ to też zajmie mnóstwo czasu. Ale zobaczymy jeszcze. Teraz sobie wyładuję belkę i lecimy dalej. I lecimy dalej. Widzę, że tam został taki malutki mijak, no ale trudno. Tak czy inaczej, jest ogrom maszyn w nowym farmingu. Bardzo mi się to podoba, że mamy taki wybór. Może Wam to jeszcze raz pokażę, może mi się tym razem uda.
Mamy tych pras po prostu mnóstwo, prasy mniejsze, prasy większe. Tutaj nawet mamy takie coś, taką prasę, która robi takie bele, natomiast tutaj mamy bele kwadratowe. Ja do tej pory zwykle robiłem bele kwadratowe, natomiast jak widzicie tutaj mamy taką, która robi bele kwadratowe do 2 metrów 40 centymetrów, takie powiedzmy gigasnopki. No bo w tej grze, jak pewnie też już wiele osób z Was wie, możemy mieć taką snopowiązałkę powiedzmy. Jeszcze może mi się uda ją pokazać teraz. Tylko tak szybciutko, żeby nie zboczyć z kursu. Mamy sobie coś takiego. I to, moi drodzy, to jest taka powiedzmy malutka prasa, która robi bele 120 centymetrowe. No i to są takie powiedzmy małe snopki. Natomiast są też bele, prasy właściwie, które robią takie duże bele, takie duże kwadratowe. No i do tej pory ja bardzo lubiłem właśnie te takie kwadraciaki, te prostokątne bele kwadratowe, różnie to na to można powiedzieć. One tak naprawdę będą prostopadłościenne. O, tak by to trzeba było ująć tak bardziej fachowo, matematycznie powiedzmy. Natomiast no wiadomo, że każdy tutaj mówi po swojemu. Te bele, które ja robię, to będą bele walcowe. No ale to tam już matematyka i ja sobie lecę teraz do tego ostatniego pokosu. No i fajnie to wygląda, naprawdę takie pole można sobie zrobić, tych beli jest troszkę, nie ma ich jakoś bardzo dużo, no ale w poprzednim farmingu bele miały 4000 litrów powiedzmy z urzędu. I 4000 litrów to była pojemność zarówno tych kwadratowych bel, jak i tych okrągłych. Ciekawe jak będzie w przypadku kwadratowych, jak tam się będzie kształtować ta pojemność właśnie. No i przede wszystkim, czy pojemność 24 bel będzie się tyczyć tych tu oto malutkich, najmniejszych, czy te większe też będą liczone w ten sam sposób. Jestem tego ciekawy i przekonamy się o tym pewnie w kolejnym odcinku, najprawdopodobniej. Na później to ja już tu puszczę sobie jakieś, nie wiem, jakiegoś pracownika, żeby mi to siał kolejne jakieś zboże. I prawdopodobnie posieję sobie coś, z czego będzie po prostu więcej mąki. Nie wiem, może owies, pomyślimy jeszcze. Natomiast jeszcze będziemy cisnąć właśnie w ten chleb jeszcze jedną taką uprawę, natomiast oprócz tego będę stawiał też, moi drodzy, będę stawiał jeszcze szklarnię. Już niedługo będę chciał postawić szklarnię, chociaż nie wiem, gdzie to zrobię, naprawdę nie wiem, bo miejsca na farmie mam mało, na do szklarni jeszcze będę, ojej, pełno, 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 czemu ja tego nie zauważyłem? A do szklarni będę potrzebował jeszcze beczkowóz, bo jak nie wiem, czy wiecie, ale szklarnie w tej grze są troszeczkę inne od tych szklarni, które już kiedyś w farmingu były, bo w ostatnim farmingu nie było szklarni, one zostały usunięte. No ale jeżeli byśmy się cofnęli na przykład do farminga 2000 bodajże 15, mogę się mylić, ale jestem prawie przekonany, że w 15, chyba w 15 były szklarnie, jeśli dobrze pamiętam, no albo w 13, ale mnie się wydaje, że zostały wprowadzone szklarnie w 15. No i tam szklarnie wyglądały tak, że trzeba było dostarczyć do nich wodę i obornik. Ta woda i obornik była no, wirtualnie zamieniana na pieniądze, no bo szklarnia sobie działała i generowała nam stały dochód, co godzinę przynosiła nam po prostu tam, nie wiem, 60-80 euro. No nie były to wielkie pieniądze, ale co godzinę można było na tym budynku po prostu coś zarobić. Tutaj jest nieco inaczej, ponieważ tutaj musimy dostarczać do szklarni tylko i wyłącznie wodę, przynajmniej tak było w zapowiedziach farminga. Ja jeszcze nie testowałem szklarni, więc gdyby się coś zmieniło, no to oczywiście wtedy Was tutaj naprostuję jeszcze i podam bardziej poprawną informację. Natomiast z tego, co było mówione właściwie przed premierą jeszcze, no to do tych szklarni mieliśmy dostarczać tylko wodę. I dla mnie jest to takie troszkę dziwne, że zrezygnowano z obornika, bo jednak ten obornik uważam po prostu dostarczał troszkę realizmu. Ten obornik powodował, że trzeba było też mieć skąd ten obornik brać. Dawniej w farmingu były to krowy, teraz obornik możemy sobie jeszcze robić przecież chociażby od świnek. No a tutaj nie będzie tego obornika najprawdopodobniej, więc będzie trzeba dowozić tylko wodę i pytanie, czy to nie będą takie po prostu darmowe pieniądze, bo ja jestem ciekawy, ile będzie się dało zarobić na przykład na tych truskawkach czy na pomidorach, bo to są uprawy, które będzie można hodować w szklarniach. Właściwie uprawiać. O, hodować to można konie. Ale no zobaczymy, zobaczymy. Będę to testował, bo szklarnie same w sobie jako budynki są bardzo tanie według mnie i też jestem ciekawy, czy jestem w stanie na przykład ich postawić, nie wiem, 20 obok siebie, czy dostanę jakiś limit, czas pokaże. W każdym razie, jak widzicie, zbieram sobie tutaj słomę. Jest tego mnóstwo, jest mnóstwo tej słomy. Myślałem, że jednak pójdzie mi to troszkę szybciej, a tych pokosów tutaj jeszcze jest sporo. Mogłem wziąć w sumie jakąś zgrabiarkę jeszcze, żeby tak to zebrać szybciej. Myślałem, że to pole jest po prostu mniejsze, że tak 10-12 minut i w sumie to ja sobie to ogarnę. A tu się okazuje, że wcale, wcale to tak nie działa. I teraz zapisywanie zawartości, a traktor jedzie dalej. No ale kolejna bela już zaraz będzie gotowa. No pół pola już zebrałem, więc nie wiem, chyba dociągnę na odcinku właśnie do końca. Jeszcze znajdziemy jakiś temat, żeby pogadać. Jestem ciekawy, czy w sumie da się wyładować belę, która jest niedokończona, ale podejrzewam, że tak, że nie będzie z tym najmniejszego problemu. Dobra, zamykamy klapę i lecimy z kolejną belą. No to pole z teraz mojej prawej strony jest wyraźnie krótsze niż z lewej, więc będziemy sobie troszkę częściej zawracać. No i będziemy eksperymentować potem ze zbiorem tej słomy za pomocą przyczepki. Pojadę sobie sprzedać, zobaczymy, ile na tym zarobię. No bo na pewno na tym coś zarobię, pomimo tego, że wypożyczyłem te dwie maszyny za jakieś 4,5-5 tysięcy euro. Ale liczę, że na tej słomie mimo wszystko zarobię całkiem sporo, no bo jeżeli sobie policzę, że zarobię, nie wiem, 150 euro na 1000 litrów, no to mamy tych beli dużych raz, dwa, 3, 4, 5, 6, 7, teraz ósma, no będzie ich pewnie ze 12, no to będzie tak ze 130, 140 tysięcy litrów powiedzmy, no to sporo będzie można sobie na tym zarobić, myślę. 140 razy 150, no to nie wychodzi źle, nie wychodzi źle, moi drodzy. Powinienem sobie zarobić kilka tysięcy euro na tym, tak na szybko licząc. Mam nadzieję, że się nie pomyliłem. A, słyszę teraz to, że prasa sobie po prostu piszczy. No bo ja też mam grę troszkę przyciszoną, żeby nie dublowało się w mikrofonie, no bo to też ja muszę słyszeć, co się dzieje. Z drugiej strony muszę sobie gadać, a z trzeciej strony muszę to tak nagrać, żeby się dało jeszcze tego słuchać. Nie jest to wszystko takie proste. Ten odcinek jest nagrany z delikatnie zmienionymi ustawieniami mikrofonu, dlatego że poprzednio było mnie troszkę cicho słychać i pomyślałem, że zmienię ustawienia w taki sposób, by było lepiej. Oczywiście jak ja to nagram i posłucham sobie siebie, jak to po prostu brzmi, no to może jeszcze uda mi się znaleźć lepsze ustawienia. Natomiast no to jest też metodą prób i błędów czasem troszeczkę, no bo wiecie, nagrywasz i raz działa perfekcyjnie, potem zmienisz sobie jakieś ustawienie i już się troszeczkę to może rozjechać. Natomiast to, co mi się tutaj podoba, jeszcze jeden temat powinienem poruszyć, mianowicie animację. Ponieważ cały farming 22 jest oparty na nowych animacjach i te nowe animacje po prostu mi się podobają. One są naprawdę realne, realistyczne może, o tak bym to ujął. Zobaczmy sobie, jak pracuje ten podbierak. Tutaj się naprawdę ładnie kurzy. No, może tak ciężko mi tak do końca wjechać, no ale zobaczcie, jak pracuje ten podbierak. On naprawdę pracuje ładnie, on naprawdę pracuje realistycznie. Może się to podobać, uważam. Naprawdę fajnie to wygląda. To jest już dopracowane. Tak biorąc pod uwagę na przykład to, co było w poprzednim farmingu. No, pojedziemy sobie teraz wolniej.
Ja uważam, że nie ma tutaj rewolucji wizualnej pomiędzy farmingiem 19 a 22, ale jest bardzo mocna ewolucja. Jest po prostu tak to się ładnie ogląda. Farming 19 uważam, że nadal prezentuje się bardzo dobrze, pomimo tego, że gra ma już 3 lata. Natomiast ten farming myślę, że też będzie się dobrze prezentował przez najbliższe kilka lat. Ciekawe, czy Giants kolejnego farminga będzie chciał wypuścić jako Farming 25, czy jako Farming 26, no bo do tej pory wypuszczał farmingi co 2 lata, a teraz ta zasada została złamana i mieliśmy farminga, na którego musieliśmy czekać aż 3 lata. Także zobaczymy, jak będzie dalej. Natomiast generalnie te animacje bardzo mi się podobają. To, co mi się bardzo też podoba, to fakt, że ślady, które zostawiam tutaj na polu, które możecie widzieć po lewej, po prawej stronie od ciągnika, długo wytrzymują. One nie znikają po przejechaniu 100 metrów, tylko widzicie, ja tu mam, nie wiem, ostatnie 3, tak naprawdę 4 prawie całe ślady przez pole, więc to się prezentuje po prostu dobrze. No a teraz zrobimy sobie skręt w lewo i pojedziemy tutaj. Tego ostatniego pokosu z prawej strony, pokosa? Pokosu? Ostatniego pokosa chyba. Tą ostatnią pryzmę słomy, którą mamy z prawej strony. O, jak się to jeszcze zrymowało, popatrzcie. Ale drugim Mickiewiczem nie będę. Tą ostatnią pryzmę słomy z prawej strony już tego zbierał nie będę, bo tam będzie tak mało tych źdźbeł, że ciężko będzie tu po prostu coś z tego zebrać, tak mi się wydaje. Chociaż zobaczymy. Może jednak przejadę, bo to tylko raz przecież. Dobra, zamknięta klapa, możemy jechać. Tam po prostu na końcu zostało już bardzo, bardzo mało tej słomy. Jak widzicie, nawet są takie kubki pojedyncze. A dobra, pojadę. Jak zbierać, to zbierać. Zobaczymy, ile tam będzie. Teraz kończymy przejazd, mając 2100 litrów. No i zobaczymy, czy tutaj uzbieramy chociaż z 1000 litrów. Ciekawy jestem. O, widzę, że tutaj słomy jest dużo więcej niż myślałem. Myślałem, że tutaj będzie tego tak po prostu, nie wiem, 500, 100 litrów, 500 1000 litrów, a tu się okazuje, że tego jest całkiem, całkiem sporo. No to dobrze zrobiłem, że pojechałem, bo to zawsze jest, nie wiem, no 200-300 euro się z tego uzbiera. No to szkoda by było mi to tak po prostu wyrzucić. No ale dobra, zebraliśmy, no prawie, prawie 2000 litrów z tego było. No to dużo, dużo. Dużo. No ale zostało nam raz, dwa, trzy, cztery, pięć pokosów. I zostawimy sobie takie pole, które mnie się kojarzy z takimi pięknymi krajobrazami, powiedzmy z tapet albo Ja kiedyś takie pole widziałem zarówno na Słowacji, jak i w Austrii, no ale oczywiście w Polsce też, w środkowej Polsce miałem przyjemność kiedyś jechać sobie, zwiedzać troszeczkę na rowerze i właśnie widziałem wiele takich pól. W okolicy Mazur też mnóstwo takich właśnie pól było ze zbelowaną słomą. Akurat ja byłem wtedy jakoś w sierpniu, więc też mogłem się na to napatrzeć. Były zarówno bele okrągłe, jak i bele prostokątne. Ja się też zastanawiam, ponieważ tak na co dzień dużo bardziej popularne wydaje mi się, że są te bele okrągłe. I też się zastanawiam, z czego to wynika, no bo jednak prędkość robienia tych bel jest różna. Ja uważam, że dużo łatwiej się robi bele prostokątne, natomiast pytanie właśnie, jak to jest z innymi aspektami. Chciałbym kiedyś się dowiedzieć po prostu, dlaczego dużo częściej rolnicy robią bele okrągłe. Jeżeli wiecie i potraficie odpowiedzieć mi na to pytanie, koniecznie dajcie znać o tym w komentarzu, bo mnie ta kwestia po prostu nurtuje. Ile razy jadę gdzieś, nie wiem, przez Polskę, to widzę stos bel, na przykład bel tych okrągłych, a bele kwadratowe to jest raczej rzadkość. Więc w sumie dziś robimy tak po polsku też bele okrągłe i będziemy mieli piękne poletko z belami okrągłymi. Potem sobie pozbieram te bele. No już tych mijaków pewnie zbierał nie będę do końca, ale no i tak beli będzie mnóstwo. Także ciekawe, czy zarobimy te nie wiem, 20 tysięcy euro na przykład. Także szkoda by było tak zaorać po prostu tą słomę, bo ona jest, żeby ona chociaż zaorana dała, nie wiem, większe plony, to by miało ręce i nogi, ale oczywiście nic z tych rzeczy. Zaorana słoma nic tutaj nie daje, jedyne co to jest po prostu strata pieniędzy, które byśmy mogli mieć, ewentualnie strata podściółki dla zwierząt, no ale zwierząt jeszcze nie mam, jeszcze nie stać mnie na zwierzęta, aczkolwiek myślę, że jakiś kurnik możliwe, że niedługo postawimy, dlatego że będę chciał w mojej piekarni robić ciasta. Ciasta są drogie, ciasta kosztują bardzo duże pieniądze, ale też wymagają wielu składników, ponieważ oprócz mąki będą wymagać też na przykład jajek, będą też wymagać, z tego co pamiętam, jakichś owoców, chyba tutaj chodzi o truskawki, więc też będę się musiał tego douczyć, też będę musiał postawić pewne budynki, też będę musiał sobie jakoś to zaplanować, żeby miało ręce i nogi. No i pytanie, kiedy wyrosną mi nowe plony, kiedy wyrośnie mi to, co ja zasiałem. To, co zasiałem i już podlałem na jednym polu, no to już sobie powolutku rośnie, no ale to pytanie, ile teraz właśnie będzie sobie dojrzewać. Ja tutaj mam wyłączony wzrost sezonowy, ponieważ chcę sobie grać powiedzmy cały czas w lecie, żeby jednak skupić się przede wszystkim na Na mechanice gry farminga, może na tym, jak działają łańcuchy produkcyjne, co się opłaca, potestować sobie nowe maszyny, nowe pola. Natomiast to, co jest taką nowością, czyli pory roku, będę testował po prostu nieco później. Nie chcę testować wszystkiego naraz. Byłem przygotowany do tego, że grając w farminga po prostu, no tutaj nigdy nie było pór roku, więc tak sobie pomyślałem, że najpierw zagram klasycznie bez pór roku, a potem będziemy sobie eksperymentować i poznawać kolejne rzeczy. No bo oprócz tych pór roku w farmingu też się pojawiło mnóstwo nowości, więc trzeba to testować po kolei. No i teraz bardzo bym chciał dobić do jeszcze jednej pełnej beli i pytanie, czy mi się to uda, bo jak widzicie mamy 9300, 400, 500 litrów. Czy mnie się uda znaleźć te 14% słomy gdzieś? No może tutaj, tu jest taki większy mijak, może ja go pozbieram. No bo jednak fajnie by było, jakby się udało do pełna po prostu uzbierać tą belę. Jeszcze 8%. No jeszcze niecałe 1000 litrów. No bo jak pewnie pamiętacie, ja jeszcze zostawiłem sobie odrobinę słomy na farmie. No i ja mogę po to jechać, tylko trochę mi się nie chce jechać na farmę. Już pozbieramy sobie w takim razie to. Jeszcze tylko 700 litrów. Może z tych mijaków się uda uzbierać. Dobra, zostało 600 z hakiem. Będzie śmiesznie, jak braknie 10 litrów, jak pozbieram wszystko. Dobra. 513. No tutaj troszkę mamy, ale tego jest malutko. Tutaj tego jest malutko. Dobra, zobaczmy, czy nie ma jeszcze gdzieś jakiegoś mijaczka większego. Tamtych małych kupek, no nie chce mi się już ruszać na razie. Może coś lepszego znajdę. O, tu jest. To to zbierzemy. 712. Nie, no to musi się udać, musi się udać. Jeszcze parę kupeczek. Tu jest coś małego. Tutaj. O, tu jest większa kupka. Tu za tą belą jest większa kupka. O, tak, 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 tak. I jeszcze jednej takiej kupki mi brakuje. Jeszcze tu. I jeszcze tu. I teraz pytanie, no co, ja muszę znowu na tą drugą stronę pola jechać? Po brakujące 60 litrów. Gdzie tu jeszcze coś może być? Ale wysprzątałem to pole, że aż jestem dumny. Po prostu pięknie to wygląda teraz. No jeszcze tam na końcu zostały takie malutkie kupeczki słomy, także już sobie po to jedziemy tutaj. Ile zostało? 61 litrów. Jeszcze potrzebuję 61 litrów.
Jeszcze troszeczkę. Nie no, nie mówcie mi, że ja wykraczę, że po prostu braknie 10 litrów, bo to będzie śmieszne. 3 litrów brakuje. Dobra, czy to jest koniec? Tak jest, dobra, idealnie. Wyładujemy sobie prasę. Wyładujemy sobie prasę, także tyle będzie. A może nie, ja jeszcze wsiądę do tego kombajnu. Przecież nie zostawię tej maszyny tak na środku. O, stanę sobie tak ładnie. I mamy brudny ciągnik, który już się zdążył, jak widzicie, wybrudzić. I mnóstwo beli, które ważą 460 kg i mają 11 tysięcy litrów. No te bele też wyglądają tak fajnie, tak inaczej troszkę. Może nie są, może ten model nie jest jakiś perfekcyjny, ale i tak mi się podoba. Naprawdę fajnie. Moi drodzy, bardzo serdecznie dziękuję Wam za dzisiejszy odcinek. Widzimy się w kolejnym. Lajkujcie, subskrybujcie i komentujcie. Ja Wam dziękuję za uwagę i do zobaczenia w kolejnych materiałach. Będziemy sobie teraz te bele zwozić. Trzymajcie się, cześć!